Witajcie moi drodzy, znajdujemy się na rajskiej wyspie Koh Samui, jesteśmy tutaj trzeci dzień. Przez pierwsze dwa dni stwierdziłem, że nie będę wyciągał kamery, natomiast teraz już czas zacząć coś nagrywać. Koh Samui jest to trzecia największa wyspa w Tajlandii, położona jest w Zatoce Tajlandzkiej i na co dzień zamieszkuje ją 65 tysięcy osób, ale rocznie przybywa tutaj nawet 1,5 miliona turystów. My jesteśmy tutaj pod koniec czerwca, a to oznacza, że Tajlandia właśnie znosi swoje restrykcje. Całe Koh Samui jest puste, jest bardzo czyste, jest tutaj niewielu turystów, więc to są jednocześnie plusy, ale z drugiej strony są to też spore minusy, ponieważ o godzinie 24 większość barów się zamyka. Widać, że wiele biznesów dopiero tak naprawdę wstaje z kolan i wracają do swojego normalnego trybu funkcjonowania. Jakie są jeszcze minusy podróżowania poza sezonem? Jesteśmy w porze deszczowej. To nie jest tak, że pada tutaj cały czas. Mniej więcej te deszcze są w granicach 45 do godziny czasu dziennie i w większości wypadków jest to pora wieczorowa. W ciągu dnia mamy jakieś 30 stopni, więc odczuwalna jest na poziomie 35. W nocy to jest 26-27 stopni, więc tak jak mówię, praktycznie nie ma różnicy, co oznacza, że cały czas, jeżeli jesteście na zewnątrz, jest po prostu niesamowicie gorąco. Myślę, że czas już skończyć gadać i pokazać Wam miejsce, w którym jesteśmy. Znajdujemy się w hotelu Pavilion Samui Resort. Tak jak wspomniałem, jest to resort położony przy plaży Lamai w północnej części wyspy. To jest nasza łazienka, część przynajmniej. Tutaj jest taki duży prysznic. No, standardowo toaleta, tu jest lodóweczka i nasz pokój z takim baldachimem u góry. W mocnym tajskim klimacie, chociaż akurat to nie wiem czemu jest tutaj, no ale nieważne. I chyba najlepsza część tego pokoju, czyli balkon. To jest nasz balkon i to zdecydowanie najmocniejsza część tego pokoju, czyli dwa łóżka. Można się zrelaksować. No i wanna z hydromasażem. Bardzo klimatycznie. I taki oto widoczek będzie nam towarzyszył przez najbliższe dni. Zrobiliśmy sobie już rezerwację na tajski masaż.
Falling on your feet, do you finally see what you're missing? You're just one lost soul here to break the mold. When you see me, do you believe in a higher love? Somebody let the sun come up again. What you need is the heat of the summer. Lost your mind, need the light to recover. I swear we're headed on to better days, and the sun will come up again. 'Cause you brought me the sun.
Zobaczcie, to jest bardzo ciekawa rzecz. To są schody zrobione w hotelu, którym się wchodzi do góry. I z tego punktu możecie sobie zobaczyć całą plażę i porobić super zdjęcia. Proszę bardzo. To jest cała plaża Lamai z jednej strony i cała plaża z drugiej strony. Jak widzicie, mówiąc, że jest niewielu turystów, naprawdę was nie oszukiwałem, bo po prostu jest ich niewielu. I to jeszcze raz nasz hotel z trochę innej perspektywy. Jest bardzo dużo takich bungalowów, bardzo dużo zieleni. Cisza, spokój, naprawdę niewielu ludzi. Bardzo przyjemnie. Jak Ci się podoba, Ewuniu, na punkcie widokowym?
Mega, super widok. I nie jest aż tak strasznie wysoko. Myślałam, że będzie gorzej.
Nieźle, nie?
Mega, mega, ale nie wiem, zastanawiam się, kto to wymyślił ten punkt.
To jest bardzo dziwne, to fakt.
Kto wymyślił te schody. I że w ogóle nikt tego nie pilnuje, nie? To jest najlepsze.
No nie, nikt tego nie pilnuje. To nawet ratownika nie ma, nie ma nikogo w sumie.
Oh, the way you smile makes the past worthwhile. Now I feel like I believe in a higher love. Somebody let the sun come up again. What you need is the heat of the summer. Lost your mind, need the light to recover. I swear we're headed on to better days, and the sun will come up again. 'Cause you brought me the sun.
Tutaj mamy państwo, którzy sprzedają mango, kokosy, jakieś pamiątki.
I takiego właśnie kokoska możecie mieć za 6 zł w Tajlandii. Z łyżeczką do wybrania wszystkiego ze środka. Idziemy sobie go uzupełnić rumem i na leżaczek. Teraz szybki tutorial, jak sprawić, żeby taki zwykły kokosek stał się niezwykłym kokoskiem. Do pełni szczęścia potrzebujemy. Tak wygląda środek kokosa. Uzupełniamy. Wszystko na końcu dokładnie mieszamy. No i na końcu cieszymy się naszym kokoskiem.
Ale pyszne.
Też ci go pozwolę sobie uzupełnić. Na Koh Samui dochodzi godzina 20 i my nauczeni doświadczeniem już wiemy, że tutaj na plaży Lamai za dużo się nie dzieje, więc dzisiaj udajemy się na Chaweng, czyli na najbardziej imprezową część Koh Samui i zobaczymy, jak dużo ludzi jest tam i czy tam tętni życie. Chodźcie z nami. Tutaj jednak faktycznie więcej się dzieje, prawda?
Tak, jest bardzo dużo ludzi, o dziwo.
Idziemy na jakieś dobre jedzonko, prawda?
Tak. Ale jest taki duży wybór, że
W sumie jechaliśmy tu paręnaście kilometrów i pan nas skasował 36 zł, więc całkiem, całkiem sensownie jak za taksówkę.
no mega tanio. Ale naprawdę bardzo dużo tutaj jest ludzi. Ale dużo widać, że jest i miejscowych, ale też i turystów.
No, tutaj jest bardzo dużo ludzi. Powiedz mi, na co dobrego trafiliśmy.
Chyba już wiem, co będziemy dzisiaj jeść, bo będziemy dzisiaj jeść sushi. Bo trafiliśmy właśnie na sushi, które samemu się wybiera, kawałki. Ekstra. I w ogóle mega duży wybór widzę.
No, jest bardzo tanie. Wychodzi 12 zł za 10 kawałków sushi, więc naprawdę spoko.
No i patrz, jaki wybór.
No właśnie.
Będzie jedzone. <laughs>
Tylko nie ma gdzie usiąść.
Nie no, zaraz coś znajdziemy, bo tutaj ludzie ogólnie siedzą w różnych miejscach, więc myślę, że zaraz coś się gdzieś zwolni. Idziemy szukać miejsca.
Mamy dość robocze warunki, musimy sobie zjeść na stojąco. Tak wygląda moje sushi.
I taka porcja, jaką mam, kosztowała chyba 7 zł bodajże. Ale to nie koniec, bo za niedługo idziemy na coś specjalnego. Znaleźliśmy się w istnym raju jedzenia. Nie wybieramy się na lody, ale pokażę wam, jak pani robi takie tradycyjne tajskie lody.
And now you work.
Okay. Co to masz za specjały?
Robaki, ale nie wiem w ogóle, co to jest. Ale im dłużej patrzę na nie, to mnie bardziej przerażają. Chociaż wiem, że są dobre.
Dobra. Am.
Że są pyszne. I oni dają bardzo dobrą przyprawę do tych robaków jeszcze. Że naprawdę smakują jak chipsy.
A pokaż moją ulubioną tłustą larwę.
Zaraz, ale teraz pokażę. Chyba to jest duży konik polny. O Jezu, zaczepił się o innego.
Podtrzymaj go w miejscu. Tak jest. No to am.
Też jest dobre.
A larwa?
To jest ulubione Ariela.
Tak, jest idealna larwa, taka jak barbecue.
A ja jej nie lubię.
Pycha.
Ja jeszcze nie lubię. No ale zjem.
To daj mi am.
Nie, zjem. <laughs> Chociaż to było okej, bo jest też fajnie tak przypieczona. Teraz mam coś okropnego, co wolę zobaczyć suszonego i to zjeść, niż zobaczyć żywe. Ale jest ohydne.
No dobra, dawaj, am. Ja trzymam kamerę, to ty mnie karmisz. Co jest pierwsze? Tych nie lubię, bo nóżki wchodzą między zęby. Ale dobra. O, ale ta miała więcej mięska, dobra. Larwę chcę. O.
Ja właśnie ich nie lubię.
Ojej. Chyba pierwszy raz, że się zawaham.
Nie no. To jest dobre.
Dobra, kończymy kącik kulinarny. Dziękujemy.
O! Kopunka!
Ale one są mega ciężkie.
Wielki, nie? No, ogromne.
Ale jest dużo większy niż te na plaży w ogóle nawet.
Tak. I kosztował niecałe 5 zł.
Ale dobre.
Teraz będziemy próbować najbardziej śmierdzącego owocu całej Tajlandii, czyli duriana. No, tego się boję chyba najbardziej.
Otwieramy?
No, otwieraj, otwieraj.
Ale on naprawdę bardzo śmierdzi?
No, zobacz sobie.
A rzeczywiście śmierdzi.
Bardzo drogi ten owoc jest, jak na Tajlandię jest turbo drogi. Taki mały kawałek 10 zł.
Ale taki słodki. Słodki jest ten owoc. Ale nie jest aż taki śmierdzący, jak myślałam.
No ja go stąd czuję. Takie połączenie czosnku. Nie no, fatalnie to wali. Dziecko chce am. O, ja wolę te robaki, naprawdę.
Ale to nie jest złe. To aż tak nie śmierdzi, przesadzasz. I co? Takie słodkie później już jest.
Ja naprawdę wolę robaki, ja wolę wsadzić... Oje. Boże, ja widzę, że tobie wszystko smakuje. Ty jesteś typowa Ewa, ty mogłabyś wszystko zjeść. Jestem w szoku.
Dobra.
Nie, słuchajcie, w ogóle to nie jest dobre. Nie słuchajcie Ewy, Ewa jest mało obiektywna. Ewa zjadłaby wszystko.
Bardzo dobre.
Wszystko, co się nie rusza. Chociaż po pobycie w Tajlandii nie wiem, czy jakby coś się ruszało, czy Ewa też by tego nie tknęła.
Bardzo dobre.
Nie, no nie chcę już tego. Nie, nie chcę, dziękuję. Zostawiam to tobie.
Zobaczcie, jak to jest ładnie ręcznie wykonane. Wzięliśmy sobie tutaj od pana. To jest jedna z niewielu tutaj rzeczy, które naprawdę nam przypadły do gustu i bardzo nam się podobają. Nie no, petarda. Będzie idealne na naszą półeczkę z pamiątkami z wakacji. Będziemy mieli własne małpki.
Tak. Ale w ogóle super są te nazwy.
Spoko są, nie?
No.
No, można sobie wybrać nazwę
I później się tylko podmienia.
i później się tylko podmienia na małpkach. No i uciekamy z tego nocnego marketu z jedzonkiem.
Tak, z jedzeniem mamy na jutro sushi kupione.
Nabraliśmy tonę sushi, jest naprawdę, będzie co najmniej na jeden obiad i zapłaciliśmy za to 30 zł. Wyszliśmy z nocnego marketu, było bardzo dobre jedzenie i weszliśmy po drodze do takiego centrum handlowego. Mają je zrobione w bardzo przemyślany sposób, tak jak zresztą widać za mną. Trochę inaczej to wygląda niż galerie u nas w Polsce. Nie jest to może wybitnie interesujące, ale przyciąga na pewno oko. Wracamy tuk-tukiem?
Tak, takim trochę nie za wysokim.
No ja się tu nie wyprostuję, nie wiem jak ty.
No ja tak też nie do końca. Siedzę skulona.